Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
Witam, dzień dobry, Maciej Noskowicz. Zapraszam na rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M, w Index T V i oczywiście w naszych mediach społecznościowych. Dzisiaj Państwa i moim gościem Marek Budniak, miejski radny z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Witam Pana serdecznie.
Bardzo cieszę się, dzień dobry. Cieszę się, że od jakiegoś czasu, po jakimś czasie znowuż w tym radiu jestem, ale no to tak na marginesie lu, lu, lubiłem tu i bardzo, myślę, że będę dalej lubił tu przy, przychodzić.
Radny... No to my się też cieszymy w takim razie yy, i czekamy na opinię, bo tematów jest dużo. Z racji tego, że jest Pan historykiem z wykształcenia, chciałbym najpierw zapytać Pana o ocenę trwającego jeszcze procesu liczenia głosów. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, tym żyje cały świat. Prawdopodobnie Donald Trump będzie ponownie prezydentem Stanów Zjednoczonych. Mówimy prawdopodobnie, bo jeszcze te głosy elektorskie są liczone. Z perspektywy historyka to były jedne z najważniejszych wyborów w Stanach Zjednoczonych w ostatnich dekadach, pana zdaniem?
Myślę, że to się dopiero jakby okaże. Zobaczymy, jak ta, jeżeli faktycznie Donald Trump, zresztą tego mu serdecznie życzę, żeby to było faktycznie oficjalne zwycięstwo. Zobaczymy, jakie będą rezultaty tej, tej prezydentury. Wiele wyzwań i zadań w świecie tej globalnej polityki, jak i też powiedzmy rozwiązywania konfliktów tych wojennych. Myślę, że zapowiedzi są adekwatne do tego, do tych zadań, które stanęły przed naj, największym mocarstwem świata i adekwatne są i myślę, że ocena jest słuszna, ale zobaczymy, czy, czy tak faktycznie też będzie, czy to będzie historyczna, e, historyczna e, prezydentura.
Pan jest zaskoczony tym. Zakładamy, że będzie Donald Trump prezydentem. To jest niespodzianka, bo łeb w łeb szli kandydaci. Natomiast jednak miałem wrażenie, że więcej argumentów i faworytką chyba jednak była Kamala Harris. Czy to jest zaskoczenie?
Panie, panie redaktorze, myślę, że zależy, jakimi, jakich komentatorów, że tak powiem, słuchaliśmy.
I jakich mediów słuchamy?
<laughs> Tak, oczywiście.
No myślałem, że tak pan powie. Mhm.
Tak, bo media prawicowe dość jednoznacznie też wspierały, że, znaczy mówiły o wyścigu łeb w łeb, ale ze wskazaniem na Donalda Trumpa. Oczywiście no, nie obserwowałem, powiedzmy, systematycznie, ale od czasu do czasu wydawało mi się, że powiedzmy oboje, oboje, oba sztaby, oboje kandydaci obkładali się trochę czasami aż e, trochę niekulturalnie <laughs> pewnymi, powiedzmy, no, jak to w kampanii bywa. E, Miałem nadzieję i ta nadzieja się spełniła, że jednak te wartości prawicowe, a wszystkim to, że Ameryka potrzebuje pewnego takiego boomu gospodarczego w tej chwili. I rano słuchałem te zapowiedzi, mówi się o ropie. I ta ropa może, myślę, myślę, że Trump mówi o tym, że zacznie coraz więcej tej ropy płynąć. I myślę, że to jest pewne, pewien niepokój dla tych, którzy pewien status quo jakby w tej chwili widzą. Myślę, że ta ropa może Putina wykończyć i, i myślę, że i to jest jakaś zapowiedź, że ta wojna może w taki trochę inny, nieprzewidywalny jakby w tej chwili, chociaż historycznie rzecz biorąc, jak przyglądamy się Stanom Zjednoczonym prezydentom, prezydentom, to ich decyzje gospodarcze, no wielkie mocarstwa obalały, patrz, Związek Radziecki. Także jest to pewna zapowiedź.
No ale konteksty były zupełnie inne, prawda? Yy, można to porównywać i akademicko dyskutować, ale ja chcę pana zapytać, yy, bo...
No tak, no to tak, tak. Ale tu mamy do czynienia w dalszym ciągu z najpotężniejszą gospodarką świata. I ona będzie dyktowała warunki.
No bez wątpienia, bez wątpienia. Upraszczam to pytanie, bo można dyskutować długo, ale bez wątpienia Prawo i Sprawiedliwość no, od wielu lat trzymało kciuki za Trumpa, za tamtą prezydenturę i teraz pan właściwie sam zasugerował, że pan się cieszy z tej wygranej.
Tak.
Dlaczego PiSowi jest tak blisko do Trumpa?
Ja myślę, że przede wszystkim w moim sercu pozostanie spotkanie z Trumpem w Warszawie i, i to, jak uszanował i oddał cześć naszej historii na Powstaniu Warszawskiemu, Polakom walczącym o niepodległość. Dotychczas nie było w historii Stanów Zjednoczonych e, takiego męża stanu, który by tak bezpośrednio przemawiał i tak da, za serca e, Polaków chwycił, patriotów. Także tutaj złapał. I to jest, jesteśmy mu za to też wdzięczni, ale myślę, że tak, ale przede wszystkim no, ka, ka, kadencja Trumpa to są przede wszystkim wojska amerykańskie w takich ilościach, powiedzmy, jakie no, dzisiaj gwarantują nam to, to minimum jakby tego bezpieczeństwa.
Ale polityka to też interesy, pan wie, prawda?
No i ta współpraca, myślę, że wojskowa, no jest szansa, żeby się dalej rozwijała, no ale mam.
A nie ma pan obaw, że opinie Trumpa o...
Ale nie Trumpa, ale naszych rządzących obecnie, które były takie jednoznacznie, powiedzmy, antytrumpowskie, że po prostu, no jak teraz Donald Tusk i to jego słynne strzelanie w plecy Trumpowi i tak dalej, to są takie może w naszych, że tak powiem tutaj, czasami kabaretowych rozwiązaniach, jakie obserwujemy po prostu na scenie polskiej polityki, bo przecież Donald Tusk to przede wszystkim król kabaretów, po prostu no nie, no nie wypada po prostu w tej polityce globalnej tego typu rzeczy po prostu uprawiać. I, ale Trump to pamięta.
Ale pan mówi, wejdę panu w słowo, panie, panie radny, bo pan mówi o Donaldzie Tusku, ale ja z kolei o Donaldzie Trumpie chciałbym powiedzieć, o którym mówi się i to są wypowiedzi w sieci i w opinii publicznej do znalezienia, że chce zmniejszyć rolę Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o zaangażowanie w Europie, że mówi się o tym, że może będzie mniejsze zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w NATO, co nie jest zgodne z naszym interesem.
Znaczy, ja myślę, że nie, tu przede wszystkim mamy najpierw do czynienia z, z tą y, polityką państw europejskich na czele z Niemcami, z Francją, żeby po prostu Amery-, Ameryka, y, znaczy Stany Zjednoczone zostały wypchnięte tak naprawdę z, z Europy i to po prostu no, y, będą, y, będzie to, że tak powiem, trudna rozmowa, ale też i trudna polityka w sensie realizacji, y, czy Myślę, że te, tego nie wierzę w, w, tą, w to, to, taką sytuację, że Trump, że tak powiem, machnie na Europę i po prostu i nie będzie się nią interesował.
Czy pan nie ma tutaj takich obaw?
To są takie, to są takie strachy na lachy. Myślę, że mamy tyle rzeczy do rozwiązania w polityce globalnej i Europa ma swoje bardzo ważne miejsce, także nie można tego lekceważyć i Stany Zjednoczone nam są potrzebne, są zawsze były gwarantem bezpieczeństwa światowego i, i myślę, że to jest rozsądna polityka, która jest potrzebna, oczywiście nie prowadząca do konfrontacji jakiejś globalnej w sensie konfliktu zbrojnego światowego.
I stawiamy tutaj kropkę, jeżeli chodzi o rozmowę na antenie w Radiu Index, ale jesteśmy oczywiście w Index T V, w naszych mediach społecznościowych. Proszę być z nami. Panie radny, o Stanach Zjednoczonych moglibyśmy rozmawiać, natomiast tu i teraz to Zielona Góra. Tutaj też mamy swoje zielonogórskie problemy. Czas nas goni, w związku z tym o kilka tematów chciałbym pana zapytać. Budżet, projekt budżetu będzie przyjęty do piętnastego listopada. Pan się z nim jako jeden z radnych zaznajomi. Już są upublicznione pewne kwoty, dług, olbrzymie zadłużenie sześćset sześćdziesiąt cztery miliony złotych. Jak pan patrzy na narrację obecnego prezydenta, tak to nazwę, Marcina Pabierowskiego, i jak pan patrzy na projekt tego budżetu? Czy my rzeczywiście będziemy mocno zaciskać pasa, pana zdaniem?
To znaczy, panie redaktorze, do piętnastego listopada prezydent zapowiedział, że zobaczymy projekt.
Tak, to jest projekt oczywiście, mówimy o projekcie.
On wtedy trafi do, do komisji Rady i każda z komisji praktycznie musi się pochylić, bo merytorycznie jakby ma swoje działki, które musi obsłużyć.
Mhm. To tak.
W kalendarzu mieliśmy tak, że ta Rada Budżetowa odbywała się jako jedna, z, znaczy ostatnia rada tegoroczna była radą budżetową, często połączona z, z takim wydarzeniem jeszcze wigilijnym, opłatkowym. Mam nadzieję, że w tym roku również tak będzie, chociaż w ubiegłym roku i jeszcze poprzednio radni Platformy Obywatelskiej manifestacyjnie nie przychodzili.
No nie przyszli.
No ale myślę, że w tym roku jednak <laughs> przyjdą, zorganizują, bo, ale właśnie i wtedy będzie ta rada, rada budżetowa, będziemy przyjmować ten budżet.
Ale dobrze. Ale o budżecie, o budżecie. Wiemy dobrze, że będzie trzeba zaciskać pasa, tak?
Tak, to znaczy tak. Przysłuchiwałem się tym wypowiedziom w mediach, konferencji też prezydenta i jego zastępców. No zapowiedzi są takie jak w, w kampania wyborcza, że tak powiem tutaj, jak w kampanii wyborczej, czyli trzeba zmniejszać zadłużenie miasta. Zastanawiam się, z jednej strony to jest, to jest właściwy ruch, bo przecież na, na tym między innymi haśle pan Pabierowski pokonał byłego prezydenta Kubickiego, czyli od, oddłużanie miasta. Jeżeli tak po prostu popatrzymy troszeczkę globalnie i szerzej, jeżeli można na tym, na, na ten problem popatrzeć, bo faktycznie on jest wysoki, tam powiedzmy około sześćset, sześćset pięćdziesiąt milionów, no to jest około już prawie pięćdziesiąt procent po prostu budżetu mia- naszego miasta, chociaż zobaczymy jeszcze, jakie będą wykonania w tym roku.
Mhm. Mhm.
To jest taka tendencja taka dość stała, że samorządy podejmują decyzję o oddłużaniu. Myślę, że to jest taka, taki też potrzebny ruch związany z tym, że fundusze europejskie powiedzmy już trosz, troszkę inaczej wpływają, bo na co były przede wszystkim te zadłużenia? Na inwestycje, na tak zwane środki własne, nie? Po prostu na to braliśmy i im więcej robiliśmy.
Czyli pana nie niepokoi to zadłużenie? Taki wniosek można wyciągnąć?
To znaczy ono, ono mnie w, ty, w tym sensie niepokoi, że y, trzeba zmniejszać, ale myślę, że y, w gospodarkach, czy to państwowych, czy też po prostu samorządowych, własnych gospodarstwach jest tak, że y, no, zawsze jest jakiś kredyt, który trzeba spłacać, bo chcemy po prostu pewne, a przede wszystkim kto bierze kredyty?
Czy nie niepokoi?
No, przedsiębiorcy, którzy potrzebują po prostu dokonać pewnych inwestycji i tak dalej. Oczywiście potrzebny jest oddech i tak rozumiem i tu trzymam kciuki, że ten oddech również potrzebny jest budżetowi Zielonej Górze, ale oby on się nie stał kosztem, że tak powiem, jej rozwoju. I tu trzeba po prostu sprytną czy mądrą politykę rozsądną poprowadzić.
A co pan...
Jakie są granice tego?
Jasne. A co pan na opinię części radnych Koalicji Obywatelskiej samego prezydenta, że ten dług wynika przede wszystkim z nieodpowiedzialnej polityki poprzednika, prezydenta Janusza Kubickiego?
Znaczy ja, ja się, ja się, tak, ja się do końca, tak.
Pan głosował za i, i, i nie ukrywajmy, ale proszę mi dać dokończyć, w wielu momentach PiS głosował wspólnie z ówczesną, ówczesną władzą, Januszem Kubickim także, czyli można powiedzieć, że pan się także nieodpowiedzialnie zachowywał, głosując za tamtym budżetem?
To znaczy uważam, że to, to, jest, to jest przesadzone, że to jest brak odpowiedzialności. W Zielonej Górze, zresztą jest, jest kwestia taka, no przy każdym nowym budżecie i kiedy te cyfry się pojawiają, jaki miasto ma plan, jest tak zwana Izba Obrachunkowa, która po prostu wydaje ekspertyzę i po prostu zawsze się w pierwszej kolejności tym interesowałem, czy ona jest w granicach bezpieczeństwa i ona i taka jest. No oczywiście, yy, mówię, pan prezydent Kubicki, przepraszam, Pabierowski, o, o, ostatnie, że tak powiem, swoje klub Prawa, klub Platformy Obywatelskiej, on cały czas jakby swój kapitał polityczny zbijał na tym, że Zielona Góra nie powinna się zadłużać tyle, bo ma zbyt długi ten, zbyt wysoki ten, te, to, to zadłużenie.
Deficyt.
I pokazuje na przykład miasta, które po prostu wychodzą w tej chwili na zero. Ja przepraszam, w tej polityce, no to jest pewna złośliwość, ale w tej polityce ogólnopolskiej, popatrzmy, budżet, który był przygotowany, jeden akurat przedpandemiczny w, w państwie polskim przez premiera Morawieckiego, on miał właśnie miał być bez, właściwie bez, bez, bezdeficytowy miał być po prostu. Miały się wydatki z, zrównoważyć z, z,
Ale do czego pan zmierza w kontekście Zielonej Góry?
do tego, że tak w polityce też jest. I uważam, że tu nie zaklinamy w żaden sposób tematu. Będziemy przyglądali się te, temu budżetowi, temu, temu, co zobaczymy. Przede wszystkim, czy będziemy, będziemy pytali, czy ten budżet w dalszym ciągu jest proinwestycyjny, jest inwestycyjny. Przypomnę, że budżety Kubickiego, one były zawsze co najmniej trzydzieści procent budżetu szło na inwestycje miasta. No to są konkrety, to są związane z nowymi miejscami pracy, to są po prostu rzeczy, które no, do, dobro, że tak powiem, dodane tworzyły. No oczywiście dług zostaje, trzeba go spłacać.
A, a na czym by pan jako radny PiSu, doświadczony radny, który już jest którąś kadencję, na czym by pan oszczędzał? Bo, bo Są jakieś segmenty życia społecznego, na czym pan by oszczędził?
To, to, to znaczy, wie pan, no ja, no,
Bo inwestycje, wszyscy się zgadzamy tutaj, wejdę panu jeszcze raz w słowo, że trzeba inwestować, że Zielona Góra musi się rozwijać.
to znaczy pyta, pyta mnie pan o bardzo, bardzo, powiedzmy, wielką rzecz w sensie takim, jakbym miał...
Ale który segment? Czy, czy tak jak prezydent mówi, miejskie spółki teraz zaciskamy pasa, czy szukamy oszczędności w radach nadzorczych?
Znaczy oczywiście to przyjmujemy do, do, do informacji, jeżeli po prostu zarząd spółek może być, nie musi być pięcioosobowy, a może być trzyosobowy, to zgoda, ale proszę zobaczyć, że jeżeli chodzi o, do, o zarobki tych, powiedzmy, członków, to już pan prezydent w audycji wczorajszej z panem po prostu się już wykręca od konkretnej odpowiedzi. Tak samo pojawia się nowa instytucja, jeżeli chodzi o ten e, tak zwany e, od spraw tych kontroli, tych realizacji, o laboratorium drogowe.
Drogowe.
Pan pytał konkretnie, ile to będzie kosztowało budżet, bo pan prezydent nie odpowiedział. To są prawdopodobnie olbrzymie też pieniądze. My słyszymy, że na spółkach się milion zaoszczędzi, że powiedzmy nie chcemy w C R S-ie aż pięciu milionów. Jeżeli chodzi o C R S, to jest po prostu z machina yy, i warto się zastanowić, czy akurat, no oczywiście, bo tam...
A zagłosuje pan za podwyżkami biletów na C R S-ie?
Yy, ja się pytam, ile na przykład z tego, yy, może i tak, ja jeszcze tego nie wiem, nie znam konkretów.
No ale ja jestem klientem, ja jestem zielonogórzaninem, który bardzo, bardzo często korzysta z C R S-u.
Jeżeli w tej chwili, wie pan co,
Jestem zadowolony, że są tak tanie bilety.
bo
I teraz pytanie, czy...
nie, nie, no trzeba, trzeba przewidywać te podwyżki, bo koszty też rosną, jest inflacja, jest tak, ale chodzi o to, żeby one były racjonalne i żeby one wynikały po prostu z jakiegoś rachunku.
Czyli za?
Ja mam inny problem tutaj, myślę, że też warto o tym mówić, bo C R S to jest nie tylko basen, a to jest olbrzymie, a o to mi chodzi, nie?
No tak, hala oczywiście przecież.
Czy faktycznie ten, ten taki sztandarowy, powiedzmy, sport maso-, zawodowy, czyli koszykówka, Yy, oczywiście tutaj z całym szacunkiem i po prostu uważam, że bardzo dobrze, że w Zielonej Górze jest, powiedzmy, ekstraklasa yy, koszykarska, że mieliśmy mistrzów i tak dalej.
No ale na hali się da zarobić w ogóle?
Miast, dzięki między innymi miastu i olbrzymich pieniędzy, które tam się znajdą. Ale czy po prostu, czy te wydarzenia koszykarskie, one się samofinansują, czy nie jest też tak, że dokładamy tam? Ja nie wiem, yy, nie chcę tutaj, ale był taki moment, kiedy tą sprawą się trochę zainteresowałem yy, i, i miałem taką informację płynącą z, od, powiedzmy tutaj dyre, czy dyrektora Mosiru, że tak, tak naprawdę pływalnia nie jest tak olbrzymim kosztem, bo zresztą to jest bardzo udana inwestycja i bardzo potrzebna, jak po prostu to, co się też dzieje jeszcze dodatkowego po prostu poza pływalnią i powiedzmy, czy te obiekty są tak koszty.
Mhm. Znaczy to kosztuje, wiadomo. Pytanie, jak wysokie, jak wysokie koszty...
Na co dokładnie dokładamy? Czy na bilet do, do basenu, czy też na bilet na, pił, na, na, koszykar, na mecz koszykarski?
No tak. A może to jest osobna dyskusja, może C R S powinien być rozdzielony i osobny był, powinien być basen, a osobna kwestia sportowa.
No właśnie, o tym trzeba porozmawiać. No, to jest jakby sprawa tak organizacyjna, ekonomiczna, ale faktycznie, żebyśmy czasami się nie zagubili, że tylko za te, bo to jest taki troszeczkę, to jest taki populizm, no właśnie spłycenie, ale nie bilet.
Mhm. No spłycenie wiadomo, tak? A...
Nie? On oczywiście może wzrosnąć, powinien wzrosnąć, jeżeli faktycznie jest taka duża już luka po prostu tego wzrostu. Ciekawi mnie, jak powiedzmy tego pyta, Myślę, że teraz przy okazji budżetu dowiemy się, jak H dwa O po prostu zafunkcjonowało, jakie przyniosło, że tak powiem, jak były wpływy, ile faktycznie, czy te kalkulowane... Są pewne inwestycje, które inaczej, obiekty, które będą zawsze do, dotowane i one muszą być dotowane i, i po prostu, no i tu nie ma nic nadzwyczajnego, bo przecież budżet Zielonej Góry to są pieniądze też podatników, czyli nas wszystkich po prostu.
No przede wszystkim tak naprawdę.
No i to, jeżeli są rządzący, to mają prawo i wybrani w demokratycznych wyborach mają prawo też, że tak powiem, do, do, no takie na różne rozwiązania, które nie, nie, nie zawsze, że tak powiem, tam będzie na plus. Nie?
Czekamy na projekt budżetu. Chciałem pana na zakończenie zapytać o temat panu bliski, o nową dzielnicę. Prezydent Marcin Pabierowski jest zdania, że ta nowa dzielnica w poszczególnych sołectwach rady nowych, nowej dzielnicy są niepotrzebne, że chce wzmocnić rolę sołtysów. Dlaczego pana zdaniem nie jest to dobre rozwiązanie?
To, to znaczy akurat wzmocnienie roli, roli sołtysów jest rozwiązaniem bardzo dobrym, ale mam nadzieję, a, a póki co y, wygląda na to, że to jest tylko propaganda, bo faktycznie sołtysi poza tym, co posiadali, to oni niczego jeszcze nie otrzymali, rady sołeckie, tego, co w tych rozwiązaniach formalnych.
Ale jak niczego? W jakim sensie mówi pan niczego?
No bo sołectwo jest, jest powołane uchwałą Rady Miasta yy, i także ma swój statut i praktycznie w, w statucie miasta Zielonej Góry jako jednostka pomocnicza jest sołectwo obok dzielnicy i powiedzmy osiedla. Osiedla można by też zakładać w Zielonej Górze.
Mhm.
Także poza, myślę, że prezydent Pabierowski, jego ekipa nie mają tego tematu do końca przemyślanego. Tutaj trochę jestem zdegustowany wypowiedziami.
A co jest złego w ograniczeniu, właściwie w likwidacji Rady Nowej Dzielnicy?
Nie, nie, nie. Żebyśmy nie, bo temat jest bardzo szeroki do omówienia i ja od wakacji domagam się na każdej sesji konkretów i ich nie ma.
Mhm.
Jest po prostu odrzucanie, przekładanie. Dowiadujemy się o konsultacjach, o których powinniśmy na samym początku się dowiedzieć. Powinna być cała, tak powiem, taka mapa drogowa pokazana, co z nową dzielnicą. To jest zbyt ważne, historyczne wydarzenie związane z, z Zieloną Górą, przyłączenie gminy do miasta, żeby po prostu od tak między wierszami coś załatwiać.
Mhm. Ale prezydent ma argument, oszczędzamy.
Mnie, mnie nie satysfakcjonuje rozwiązanie pana prezydenta.
Oszczędzamy.
Proszę?
Prezydent ma argument, oszczędzamy.
Pół, pół, pół miliona rocznie na, na Radzie Dzielnicy. Uważam, że jeżeli wzmocnić sołectwa, to konkrety. Na przykład fundusz sołecki powinien być większy, związany z bardziej, ta jednostka przeliczeniowa powinna, bo to Rada decyduje tak naprawdę.
Mhm. Ale może będzie wyższy, tylko...
No to nie, było pytanie, czy będzie utrzymany. Będzie utrzymany.
Okej, ale wracam do podstawowego pytania.
Tak.
Po co ta nowa, po co Rada Dzielnicy?
Ja, ja nie, ja nie powiem ja, inaczej. Rada Dzielnicy, nie, nie, panie, panie redaktorze, w tej dyskusji zgubiliśmy jedną najistotniejszą kwestię.
Znaczy nie mówię, że ma jej nie być, ale, ale chciałem pana zapytać.
Prezydent Pabierowski y, jako y, rozwiązanie docelowe chce wprowadzić likwidację dzielnicy. Rada dzielnicy, która nie została obsadzona, nie została wybrana, trzeba było, że tak powiem, no, zająć stanowisko formalne i w tej chwili jakby zajmowane jest, że faktycznie ona już nie będzie, bo praktycznie na lada moment będzie zlikwidowana, ale będzie likwidacja statutu e, e, dzielnicy Nowe Miasto powoduje po prostu no, różne perturbacje, które, że tak powiem, no, ja, ja, jakieś formalne, jakiś formalny status, jakieś formalne rozwiązanie prawne powinno w tym miejscu się pojawić.
Mhm. Mhm.
Albo po prostu statut miasta powinien tak się być rozbudowany i określony, bo yy, naprawdę uważam, że w tej chwili jest olbrzymi bałagan prawny i powiedzmy każde...
Czyli pan się domaga konkretów w tej sprawie, rozumiem, tak?
Konkretów, zdecydowanie konkretów.
Mhm. Mhm.
To, że nie mamy Rady Dzielnicy, jest, jest uchybieniem prawo, praworządności, że tak powiem, w Zielonej Górze, bo praktycznie póki co y, powinna ona istnieć. Takie prawo miasto uchwaliło w osobie jednoosobowej Rady Miasta pana y, Urbaniaka i tak się wpisał historycznie przewodniczący obecny wówczas wtedy, kiedy, że tak jednoosobowo zarządzał, bo do, po, po, dopiero po kilku miesiącach mieliśmy przeprowadzone po, po tym połączeniu, po referendum gminy i miasta i zarządzał tutaj w, w imieniu całej Rady, podejmował wtedy uchwały i dzisiaj po prostu no, brakuje mi po prostu wypowiedzi takiej zdecydowanej, bo wtedy tak jak było to wszystko bardzo dobre, no teraz naraz zużyło się, że tak powiem, wyczerpało się. Uważam, że się nie wyczerpało, bo tak naprawdę do końca nie zostały wszystkie jej możliwości wykorzystane tej Rady Dzielnicy.
Stawiamy kropkę.
Według zapisów, które w tej chwili mamy jeszcze w statusie miasta, Rady Dzielnicy.
Mhm. Stawiamy kropkę. Będziemy oczywiście obserwować to, jak będą y, te działania związane z sołtysami.
Brakuje mi dyskusji, brakuje mi spokojnej dyskusji, aby to można było po kolei wszystko rozłożyć.
Mhm. No to może pan, na, może pan złożyć wniosek na Radzie, aby podyskutować między innymi o tym.
A no ma pan rację, to nie pomyślałem o tym, że mogę.
Nie chcę pana pouczać, ale tak mi się wydaje, że to każdy, każdy, radny, każdy radny może takie coś zrobić.
Nie, bardzo dobry pomysł. Zobaczymy, ale musimy mieć konkret, nad którym będziemy też rozmawiali, bo intencyjnie to po prostu wpadamy w pewne, powiedzmy, takie emocjonalne, no zbyt, powiedzmy, polityczne, propagandowe czasami po prostu hasła.
Mhm.
A to nie jest dobre i nie służy. W, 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 w sołectwach mieszka coraz więcej zielonogórzan.
To czekamy w takim razie na dyskusję. Może ja kiedyś będę radnym, to też, też się tam pojawię. Nie, żart, żart, żart. Nie było tego. Proszę, proszę to wyciąć. Marek Budniak, pół żartem, pół serio oczywiście. Marek Budniak, radny Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem. Dziękuję serdecznie.
Proszę się zapisać do platformy, do, do której z ugrupowań.
Nie, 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 nie. Nigdzie się nie będę zapisywał, mówię to tu i teraz.
Szkoda mi po prostu, że ugrupowanie po prostu dzisiaj w tej chwili jest tak słabe, takie powiedzmy samorządowe jak Kubickiego, bo uważam, że potrzebne one są w samorządach.
Dobrze.
Czyli takie ponadpartyjne, że tak powiem, rozwiązania, jak mamy Platform PiSem.
Stawiamy, stawiamy, stawiamy kropkę. Stawiamy kropkę. Dziękuję serdecznie. Jutro doktor Piotr Pochyły, politolog z Uniwersytetu Zielonogórskiego, dziewiąta trzydzieści. Dziś to wszystko. Maciej Noskowicz. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na dziewięćdziesiąt sześć F M. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.